Okej, miśki, halo miśki i tego typu sprawy. Kontynuujemy Jamesa Bonda, moi kochani. Kontynuujemy właściwie też z moim słowotokiem. Zastanawiam się, czy tak... A, jeszcze ktoś strzela do pana. Oj, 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 ty koleżko. Co się stało? Widzieliście to? Jolo, jestem Jamesem Bondem z celownikiem w oku. Co się dzieje? A, dobra, tu się otwarły jakieś ninja, to chwila, chwila, za sekundkę zaraz się stanie. Poczekajcie, tylko zmienię broń na coś ostrzejszego i co? I w drogę, nie? No halo, miśki, otwórzcie tutaj, proszę. Go, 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 słoty wchodzą, ninja wchodzą. Ojejuniu! Tak? Halo? Halo? Jezus! Dobra, padł. A czekajcie, mam coś lepszego na nich. Halo? Halo? Okej. Halo? Okej. Dlaczego ja mówię halo? Przepraszam, zaciąłem się i mówiłem jak robot. Przepraszam, przepraszam. Zaiste, zaprawdę źle postąpiłem. A, pięknie, myślałem, że jeszcze spadnie stamtąd, to już by było takie cudowne. Okej, tutaj z tego co pamiętam było bardzo dużo fajnych rzeczy, takich fajnych, fajnych fantów jak... A, ładunki wybuchowe zostały odnalezione, spoko, ja myślałem, że mam ładunki wybuchowe. Okej, tu już kumam. Zniszcz serwery, zabezpiecz ładunki, zniszcz serwery na piętrze księgowych. Sieć komputerową Phoenix, zniszcz furgonetki na końcu. Komputerowa sieć to... Nie wiem, czy to nie jest po prostu taki synonim tego całego przedsiębiorstwa, ale nie będę teraz wymyślał rzeczy jakieś, które nie istnieją. Nie strzelaj do mnie, skarbie. Misiaczku, pysiaczku, w ogóle tego typu sprawy. My idziemy zniszczyć jeszcze jakieś, kurde, serwery u księgowych. Nie wiem, czy to jest gdzieś tu. Co się tu dzieje w ogóle? No wybuch, proszę, wybuch. No, to mogą być te serwery u księgowych. Idziemy. Znowu trzy słoty. Dzień dobry. Dzień dobry. Kilos 53. Zastałem Emilkę. Nie wiem dlaczego Emilka, ale po prostu tak, takie. A, kumam czacze. F9, moi kochani. Wszystko spokojnie, bez pośpiechu. Ja mam czas, wy też pewnie. Skoro to oglądacie, to macie czas, prawda? Super, to padło. Ja jak nie mówię, to znaczy, że się skupiam na strzelaniu. Wy myślicie, że tak się nie da? Ja mówię, da się. Subcio, tu już rozstrzelałem jedno, teraz z drugiej strony. Proszę bardzo, z drugiej strony też wszystko rozstrzelałem. I tak zastanawiam się w sumie, teraz tak z cyklu taki tam Bartosz, czy, czekajcie, typowy Bartosz, tak to było, bo tak to określiła Weronika i strasznie mi się spodobało ten zwrot, ta fraza.
Z życia Bartosza wzięte. Zastanawiam się nad nagrywaniem, nad recytowaniem właściwie wierszy i przesyłania tego na jakiś osobny kanał. A, to są te serwery, dobra, czekajcie, czekajcie, ja mam plan. Patrzcie, jaki bajer przyszedł! Mamy kluczyki do samochodu, mamy te palm topy. <gasps> Ło! Skąd się to wzięło? Mogę zrobić zdjęcie? Na przykład uśmiech. Nie wiem, dlaczego do monitora powiedziałem uśmiech, nie pytajcie. Jest supercard, mastercard, supercard, klucze. Dzień dobry. Dobra, rozładowane. No mniej więcej. Nie mówmy. Chyba to są po prostu wszystkie, jakie tylko możemy mieć. Tu jest jakiś smoke grenade, błysk grenade, no i to, co chciałem. Ej, jolo, to są jakieś... A, to są te ładunki wybuchowe, okej. Wybuchło to, czy nie wybuchło? Kurde. Tu granata rzucałem, pamiętacie? Granat jest, granat wybucha, prawda? Coś nie tak z tymi serwerami? Jeszcze raz. <laughs> Śmiesznie to wyglądało. Okej, jeden umarł. Znaczy umarł, jeden został zniszczony. Ale piękna, piękna mechanika w ogóle, bardzo mi się podoba. Super, no i co jeszcze tutaj? No i co? Zniszczyłem te serwery, to ja nie wiem, o co kaman. A jeszcze tam są jakieś. Nawet nie widziałem ich. Wow! Skąd ja mam takie bajery? Czy ja mam godmoda? Nie, nie mam godmoda, może tak jest. Kurde, ja już nawet nie mam pojęcia, co ja mam, a czego ja nie mam, no. To są jakieś ładunki wybuchowe, czy one mi się... Nie, poczekajcie, F5. Spróbujmy zrobić tak. Ja wiem, że to jest może bardzo zła rzecz, którą ja robię, ale po prostu chcę sprawdzić. Jolo, patrzcie, puch, puch, przechodzę przez to i się... Aha, to taki bajer to jest, to zostawię sobie jeden. No ile jeszcze tych serwerów muszę zniszczyć? Zniszczyłem już tyle, że kurde. Łohoho. I co dalej? Czyli to na tym piętrze są serwery, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Ajajajku. Coś mnie bije zewsząd, zewsząd, no i krew jasna mnie zalała. F9, jeszcze raz. Jezus, jak oni wszyscy krzyczą na danym momencie. Nie wiem, jak zniszczyć te cholerne, dziwne rzeczy. Ja myślę, że po co są te ładunki? Spróbujemy jednego na... Tak, spróbujemy. I patrzcie teraz to. YOLO! Nie. Jeszcze raz F9. Pasjonujący James Bond. Pyk, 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 pyk. No i co? O Jezus, co ja zrobiłem? To było takie YOLO, takie, przepraszam. F9. Ale jeszcze 5 serwerów to jest naprawdę dużo. Spróbujmy granatami może.
Okej, niech to sobie wybuchnie tutaj sobie ładnie. Kurczaczki! Jeszcze raz. Ale ja się zabijam, jakie to jest durne, ja nie zjadłem drożdżówki. Jeszcze raz. Ale nakruszyłeś, ale nakruszyłeś, Bartoszu, ale nakruszyłeś. Okej. No i jeszcze 5, to znaczy, że jeszcze musiałbym tu. No i jest 5 ładunków wybuchowych, więc to się wszystko układa. Co one zrobiły, te ładunki? Muszę je chyba zdetonować tak ręcznie. Dobra, to 2 jeszcze, czyli powinienem jeszcze 3 zdetonować. Jeżeli dobrze idę logiką, idę w dobrym kierunku logicznym, tak, no. A! Holender! Bardzo mi się ciężko wypowiada dzisiaj, no. Mam takie dni, że strasznie ładnie układam słowa, jestem taki dumny z siebie, ale to nie jest ten dzień. It's not that day. Co? Ale tu się skitrał za drzwiami. Co ty myślałeś, że ci nie zobaczę? Heniu, proszę. Ja mam na nazwisko, znaczy nie na nazwisko, tylko na drugie, trzecie imię Henryk, po dziadku, który jest dla mnie wielkim autorytetem i strasznie go szanuję. I może dlatego właśnie tak często używam tego słowa, tego zdania. Heniu, Henryk. Okej, przecież my mamy teraz gadżety, więc co? Badumc i niszczę sieć, niszczę sieć. Okruszek na telefonie mam. No i co? No, co tam dalej? A nie mam pojęcia, może to już nie trzeba tego robić po prostu, ja nie wiem już sam. Musisz jeszcze zniszczyć 5 serwerów, a ja nie wiem, gdzie są te serwery. Ja naprawdę jestem takim biednym człowiekiem tylko, no nie wiem naprawdę, gdzie są te rzeczy. Ale spróbujemy się tym posługiwać, kurde, nawet nie... O! Jole, jak go szybko zmiotło. Bardzo mi się podoba ten system. Tu są jakieś fanciory, granatki i ruszamy. Granatki dla Renatki. Uhu! Pyk. O, a, rozumiem. <laughs> Ja tak właśnie myślałem, czy to nie przypadkiem na Steamie ktoś mnie nie powiadomił, nie ten. Jakieś powiadomienie na Steamie, a to nieprawda, to po prostu, kurde, bomby zaczęły nade mną wybuchać. No okejka, to co? Pyk. Opsi, nie tak to miało wyglądać. F9. Przepraszam was, że to tak... Że to tak wszystko jest po dyletancku. Znaczy nie po dyletancku, co po les, tak jakoś po...
Chociaż nie wiem, po dyletancku, tak, po dyletancku, dobrze powiedziałem. Dobra, okej, to się udało jakoś ładnie. Nie wziąłem tego, bardzo mi przykro z tego powodu teraz. Może co, może winda, nie? Nie winda? Nie winda. Jak mam się tam dostać? Jak ja mam się tam dostać, cholewka? Ej, nie wiem już, co mam robić, naprawdę. Muszę zniszczyć jakieś te cholerne serwery. Musisz zniszczyć serwery albo uszkodzić sieć. Aha, czyli to wszystko jest, wszystko się skupia wokół tej sieci, tak? Że wszystko to robię po to, żeby zniszczyć sieć. Nie wiem, co tutaj mam zrobić. Skoro już, kurczę, dałem, co mogłem. No, ale dobra, mniejsza. Ruszamy dalej w poszukiwaniu serwerów. Tak bym mógł nazwać ten odcinek, gdybym je nazywał. Tu są serwery przecież. Dobra. No, kurzaczki. Może granatem teraz dla odmiany. Pyk. Musisz zniszczyć jeszcze dwa serwery. Musisz zniszczyć jeszcze jeden serwer. No gdzie jest ten jeden serwer, moi kochani? Czekajcie, mam jeden ładunek wybuchowy, który zostawiłem właśnie specjalnie na tą okazję. Gdzie jest serwer? Gdzie jest serwer? Gdzie jest serwer? Gdzie on jest? Gdzie jest serwer? Przepraszam, że tak nie umiem się opamiętać. Upsi, coś tu wybucha. Co to się stało? Co to w ogóle wybuchło? Bo ja nie wiem już sam. Ale ta głupia kamera mnie denerwuje. Czekajcie chwileczkę, moi kochani, załatwimy ją. Dziękuję. Tu jest jakaś rączka, kurde, Bóg wie co. Już nie wiem, co się tu dzieje. A tędy? Tędy też. Tędy nie przejdę, to jest zamknięte. Jeden serwer, gdzieś się tutaj musi być. Ale cholera, strasznie skomplikowana rzecz z tymi serwerami właściwie. Niepotrzebna moim zdaniem, bo już naprawdę dużo czasu spędziliśmy na tych poziomach. Ale gierka całkiem przyjemnie się przechodzi. Musicie sami przyznać, że jakoś to się miło ogląda, tak mi się wydaje przynajmniej. W moim skromnym mniemaniu. No a w takim razie to musi być gdzieś tu. Tu jest tak, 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 tu rozwalone, może tu coś jest skryte, albo tu za tym się skrył jakiś, nie wiem, serwer mały, malutki, maleńki. Tu zamknęli drzwi, tu wyłączone, wyrzucone, wywalone w kosmos, ach, wszystko wybuchło, wybucha. Tędy się dostanę? Nie. A coś tu do mnie strzelało niedobrze. Zostaw mnie, kamero, no. F5 i spróbujemy na tym takim... Naprzeciwko spróbujemy swoich szans. Ej, to działa na niego, naprawdę. Fajny, fajny bajer, fajna broń, naprawdę. Tylko nie wiem, czy ja ją dostałem przez to, że włączyłem kody przez moment, żeby przejść tamten kawałek, czy dlatego, że po prostu ją już zdobyliśmy raz i ona jest teraz taka dla nas ogólnodostępna. Tu są jakieś serwery, to dlaczego ja ich... Aha, to ja po prostu musiałem w trakcie drogi niszczyć wszystkie serwery, już to rozumiem, czekajcie. Gdzie są te materiały wybuchowe? Proszę bardzo. Pyk.
No! Serwery zostały zniszczone, a to znaczy, że zniszczyliśmy sieć komputerową. Super. Wydostań się <laughs> żywcem. Zniszcz serwery w serwerowni, zniszcz sieć, zniszcz... Upsi, coś słyszę. A, to tutaj. Sorry, memory. Tędy tutaj się wchodzi do jakiegoś pokoju ochrony. Dobra, teraz musimy zniszczyć furgonetki transportowe Phoenix i ciekawe, jak zniszczyliśmy serwery na piętrze księgowych. Chociaż może to właśnie to jest to piętro. Dobra, nieważne. Never mind my... Nie wiem, jak was określić. Kim wy dla mnie jesteście tak naprawdę? Jesteście dla mnie niesamowitą pomocą. Właściwie, tak jak mówiłem, z tego z życia Bartosza, pamiętacie tam na początku tego albo na końcu poprzedniego odcinka, myślałem nad tą recytacją wierszy, żeby to gdzieś nagrywać i napiszcie, czy chcielibyście takie coś zobaczyć tutaj. Czy kogoś w ogóle interesuje poezja, bo to jest inna sprawa, że ja zdaję sobie sprawę z tego, że większość moich widzów ogląda to dlatego, bo lubi gry i ewentualnie mój głos albo moją osobę, a nie dlatego, że nie łączą, nie dlatego, że łączą nas, przypuśćmy, jakieś wspólne zainteresowania, ale byłoby miło, gdyby ktoś z was chciał zobaczyć, jak Kilos czyta wiersze po prostu, to by było super. No. To jest takie moje marzenie, żeby sobie tak recytować wiersze, żeby to było dobre, naprawdę dobre, nie? Żeby to nie były takie tam takie pierwsze, lepsze wiersze, to były takie naprawdę głębokie, dobre stafy, tak zwane. No. Dobra, to jest życie jeszcze raz. Nie wiem, dlaczego go nie wziąłem poprzednim razem. W piąteczka. No aha, dobra, i teraz możemy uciekać. Nie, jest super. Wszystko się dobrze, idealnie złożyło. No, epicko po prostu, jest epicko. Zjem sobie drożdżóweczkę, przepraszam. Dobra, teraz furgonetki. O Jezus Maria! A tu się jolo robi powoli, jolo. I co ja mam zrobić teraz, biedny? Chciałbym wsiąść do auta. Może mogę do tego? Nie mogę. Wow, ale mnie potrąciła, czekajcie. Okej, mam pomysł. Zaraz wam pokażę. Tego będziemy potrzebować, znając życie. Więc wyrzućmy, może snajperka się nie przyda na razie. No i chwila, nie na G się wrzucę, tylko na T. Weźmy to cudo. No bierz, nie bój się. Co się nam jeszcze nie przyda? Dobra, zrezygnujmy z tego w takim razie. No bierz! Co mam z tego też zrezygnować? A, bo dobra. Bierzemy to i idziemy z tego wcisnąć. Tak. To jest nasz plan na ten wieczór. Ile mi jeszcze zostało czasu? Nawet nie wiem. 5 minutek. To akurat zdążymy jeszcze przejść ten level, mam nadzieję. Go!
Rozpoczyna się walka z bossem, tak zwanym, tak mi się wydaje. Musimy uważać, żeby nas nie potrącił gnój, ham i w ogóle leszcz. Ale myślę, że to jest dobra broń na to. Mam nadzieję, że coś mu robi. Okej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, ja się pytam. Proszę mi tutaj nie sprawiać dodatkowych kłopotów. Jak piąteczka. Aha, i oni wyjadą stąd po prostu, tak? No to nie jest dla mnie żaden problem, okej. Zniszczy wszystkie furgonetki, czyli tu będzie trochę więcej pewnie, no. Niedobrze. Jolo. Nie wiem, jakoś dziwnie jedzie teraz. Mam nadzieję, że coś mu tym jakieś obrażenia zadaje, wiecie, bo to tak głupio byłoby do niego strzelać, nie zadając żadnych <laughs> obrażeń. Ale zaryzykuję i walnę piąteczkę. Jaki w ogóle pogoń za nią. Mam nadzieję, że ona mnie nie zjedzie teraz od tyłu. No, zgubiłem trochę tę furgonetkę właściwie. Nie strzelajcie, nie strzelajcie, co? No i gdzie on jest, cholewka? No nie widzę gościa. To są te furgonetki, może ja je mam zniszczyć? Tak mi się wydaje, chwila, zobaczmy. Nie, tu ewidentnie proszą, żeby użyć tego. Poczekajcie. Spróbujemy zrobić tak. Nie chcę tego, nie chcę tego. Babcia dzwoni, czekajcie moi kochani, mam nadzieję, że zaraz do... Znaczy, <laughs> zaraz do was wracam, kochani. No, trzymajcie się, papa. Znaczy, nie papa, do usłyszenia. Tak, tak będzie lepiej. Moja babcia jest kurczaczki konkretna. Dzwoni, pyta się co u mnie, wszystko spoko, no to dobrze i na rano i tyle, no. Kochana babcia tak zwana. Dobra, dlaczego ja nie mogę tego podnieść? Proszę mi powiedzieć. Hints, nie ma żadnych podpowiedzi. Wrzuciłem już wszystkie bronie, jakie tylko mogę. Aha! Ja kumam czacze, tylko te materiały wybuchowe, które mieliśmy, myślę, że one właśnie były do tego, żebyśmy niszczyli te furgonetki. A to jest po prostu boss, który ma nam uprzykrzyć życie. Czekajcie. Sprawdzim. Nie. Kurde, wrzucę tak, o. Kurde, nie... A, Holender z tym. Zobaczymy, czy to wybuchnie. Ale ewidentnie trzeba to zniszczyć. No, come on. Nie no, naprawdę, ej, coś mi się tu nie podoba. A to są te furgonetki, tylko jak je zniszczyć teraz pytanie. Może chodzi o to. Gonimy gnoja. Na pewno chodzi o to. A jak nie, to trudno. Tego się nie da zniszczyć, tego też nie. Ja nie wiem już, co się dzieje. No, ładuj, ładuj, ładuj. Ładuj, Jamesik, ładuj. I co tutaj? O, tutaj na przykład jest... O. Pewnie amunicja. To subcio. I trochę żyćka, też fajnie. Tylko no ewidentnie proszę mnie, żebym zabrał rakietnicę, a nie mogę. Dlaczego? To jest pytanie, dlaczego? Ale muzyczka jest fajna, mam nadzieję, że słyszycie, bo ja nie słyszę na przykład, ale trudno.
Jeszcze mi tu będzie strzelał bedlak. I znowu jest ten problem, kiedy ja nie wiem, co mam zrobić. To jest straszne, że nie piszę, co zrobić, rozumiecie? Nie piszę, w co strzelać. Wow! Regroup! Okej. Tak zwane YOLO. Jedna zniszczona. Coś wrzuciłem. Soreczka. Cisza. Piękna cisza. Wybuchło, czyli to chodziło o to, co myślałem. No dobrze. I teraz na pewno musimy zniszczyć furgonetki te takie, te, do których ja strzelałem wcześniej, tylko... No strzelaj, chłopcze! Spokojniusio. A za nami ktoś się chyba pojawił, bo słyszałem taki pisk windy. A nie, nie. Nie, to tylko moja chora wyobraźnia. Próbujmy. Nawet słychać ten dźwięk taki jakiś charakterystyczny. No, come on. Ajajajku. Cichutko. Jeszcze chwilkę dogram. Spróbuję jedną z nich przynajmniej zniszczyć. Dobra. Tak to trzeba zrobić. No nic, moi kochani, zajmiemy się w tym <laughs> następnym odcinku. Strasznie się duży ten James Bond, ale przyjemnie mi się gra, więc nie ma na razie problemu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę, jeśli nie, napiszcie komentarz i nie dawajcie łapki w dół, bo strasznie mnie denerwują. <laughs> Taka moja mała dygresja. No cóż, zapraszam do kolejnych odcinków, moi kochani. Trzymajcie się, cześć i bye!